Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Filmy M C U dzieją się w tym samym świecie, w tym samym multiwersum, a co za tym idzie, są niejako połączone. Niektóre filmy są bardziej ze sobą połączone, a niektóre mniej. Jak na przykład Spider-Man No Way Home jest bezpośrednio połączony z Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Co za tym idzie, filmy odpowiadają na pytania zadane w innych filmach lub nawet w tym samym i zadają ich tyle samo, jak nie więcej. Jakiś czas temu premierę miał Doctor Strange in the Multiverse of Madness, czyli drugi solowy film o przygodach Doktora Dziwnego. No i jak zwykle odpowiedział na dużo pytań, ale jeszcze więcej ich zadał. No i dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na te pytania. Oczywiście nie będzie to jednoznaczna odpowiedź, tak więc jeżeli masz swoją teorię na jakiś zadany temat, to napisz ją w komentarzach poniżej. Być może wspólnie uda nam się dojść do jakiegoś rozwiązania. Tak więc przed nami kilka pytań, które mam po obejrzeniu Doctor Strange in the Multiverse of Madness i które wy macie, bo pytania wziąłem z ankiety na karcie społeczność. Pierwsze pytanie to, czy M C U to Ziemia jeden dziewięć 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 czy sześćset szesnaście? Jeżeli chodzi o taką główną ideologię, to komiksowa Ziemia M C U to sześćset szesnaście, natomiast ta z filmów Kevin Feige powiedział, że to Ziemia jeden dziewięć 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 dziewięć. No i do tej pory się tego trzymaliśmy. Następnie Mysterio w Far From Home powiedział, że pochodzi z innego świata, pochodzi z Ziemi sześćset szesnaście. No i tu już fani zaczęli drapać się po głowie. Skąd Mysterio to wiedział? Skąd wiedział, że jest z Ziemi sześćset szesnaście? Skąd ta numeracja, ta konkretna cyfra? No i teraz w Doctor Strange in the Multiverse of Madness, kiedy Doctor Strange zawędrował na Ziemię osiem trzy osiem, tamtejsza Christine Palmer powiedziała im, że jego Ziemia, Ziemia Doktora Strange'a, czyli nasza Ziemia w M C U, to Ziemia sześćset szesnaście, co jest zupełnie sprzeczne z tym, co Kevin Feige powiedział wcześniej. Na to wychodzi od teraz, od szóstego maja, od premiery Doctor Strange in the Multiverse of Madness, że komiksowa Ziemia M C U i Ziemia filmowa M C U to ta sama Ziemia, czyli Ziemia sześćset szesnaście. Co się stało z tym nawy-, nazewnictwem Ziemi jeden dziewięć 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 dziewięć? Na razie nie wiadomo. Oczywiście istnieje gdzieś taka wersja Ziemi, ponieważ jak America Chavez powiedziała, istnieje nieskończona ilość różnych wersji świata, tak więc gdzieś ta wersja jest, ale od tego momentu nasza Ziemia M C U i Ziemia komiksowa M C U to sześćset szesnaście, czyli teraz komiksy i filmy to jeden wielki kanon. Ale co ty o tym sądzisz?
Kolejną kwestią jest to, czy Wanda zginęła na końcu filmu. Jak doskonale pamiętacie, na końcu Doctor Strange in the Multiverse of Madness Wanda przybyła na górę Wundagore, aby jeszcze bardziej i lepiej poznać Darkhold. Tam, kiedy przeszła katarsis, stwierdziła, że już nigdy nikogo nie skrzywdzi i zniszczyła wszystkie wersje Darkhold, jak również całą świątynię na górze Wundagore, zrzucając ją na siebie. No i teraz, czy Wanda tak naprawdę zginęła? Czy Scarlet Witch nadal żyje? Odpowiedź moim zdaniem jest taka. Wanda żyje, jednak nigdy już się nie ujawni, dopóki jakiś fajny film albo scenariusz nie będzie potrzebował Scarlet Witch jako pomocnika albo wroga. Czyli Wanda gdzieś sobie tam będzie czekała w uśpieniu, dopóki scenariusz nie pozwoli jej wrócić. A wy co o tym sądzicie? Kolejne pytanie to, gdzie jest w tym wszystkim Vision i czemu Scarlet Witch nie szukała nowego Visiona? Jak powiedziała America Chavez, istnieje nieskończona ilość światów, w których wszystko jest możliwe. Dlaczego więc Wanda nie szukała nowego Visiona? Wygląda na to, że Vision nie był dla niej tak ważny jak dzieci Billy i Tommy, skoro skupiła się na poszukiwaniu tylko dzieci. Visiona kochała najbardziej na świecie, ale jak się okazuje jednak po Multiverse of Madness jednak dzieci kochała bardziej niż Visiona. Dlaczego więc nie szukała innej wersji, albo dlaczego nie szukała innego świata, w którym Wanda nie żyje, tak aby mogła zająć się Billym i Tommym? To wszystko nie ma sensu. Kolejne pytanie to, co z Agatą Harkness, skoro Darkhold została zniszczona? Wanda zniszczyła nie tylko świątynię na górze Wundagore, ale też wszystkie wersje Darkhold z całego multiwersum, tak aby nikt już więcej nie mógł jej użyć. W takim razie pojawia się pytanie, co z Agatą Harkness? Jak pamiętacie, w finale WandaVision Wanda Maximoff, czyli Scarlet Witch, zamknęła Agatę Harkness w takim więzieniu za pomocą właśnie magii z Darkhold. No i teraz, skoro Darkhold nie istnieje, skoro Darkhold zostało zniszczone, to czy Agatha Harkness jest w stanie się uwolnić ze swojego więzienia i teraz siać kolejne zniszczenia przy Westview i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że już niedługo będzie solowy film o przygodach właśnie Agaty Harkness, który prawdopodobnie odpowie dokładnie na to pytanie. Jednak na ten moment moim zdaniem odpowiedź jest taka. Dokładnie tak, Agatha Harkness będzie w stanie uwolnić się ze swojego więzienia. Czy Illuminati są na Ziemi sześćset szesnaście i czy John Krasinski zagra mister Fantastica? Multiverse of Madness wprowadził nam kolejną grupę superbohaterów, jaką jest Illuminati. Niestety widzieliśmy ich tylko w Ziemi w wersji osiem trzy osiem. Czy to oznacza, że Illuminati z Ziemi sześćset szesnaście nadal czają się w ukryciu i dalej dyrygują naszym światem? Czy w ogóle istnieją? Odpowiedzmy sobie najpierw na to drugie pytanie. Czy Krasiński może wcielić się w mister Fantastica w naszym Illuminati? Odpowiedź jest krótka, jednoznaczna: tak. Niektóre warianty wyglądają tak samo, co oczywiście może wskazywać na to, że nasz mister Fantastic może wyglądać jak John Krasinski.
I tutaj mamy krótką odpowiedź. Drugie pytanie to, czy Illuminati istnieją na Ziemi sześćset szesnaście? Tutaj odpowiedź również jest twierdząca, bo uważam, że tak, tylko że nasi Illuminaci, nasza grupa Illuminati nie została jeszcze odkryta. Dalej w cieniu gdzieś tam pociągają za sznurki, dyrygując całym M C U. Zostając jeszcze chwilę przy Illuminati, kto zagrał Inhumans i czy Inhumans są teraz kanonem? Jednym z członków Illuminati był Black Bolt z Inhumans. W jego rolę wcielił się Anson Mount, który również wcielił się w Black Bolta w serialu A B C Inhumans, który chyba jest najgorszym serialem odnośnie Marvela, jaki kiedykolwiek powstał. Ale tutaj, czy ten sam aktor grający tą samą postać tworzy z Inhumans kanon? I tak, i nie. E, tak, ponieważ jest to ta sama wersja, co w filmie czy serialu Inhumans. No ale teraz Kevin Feige bezpośrednio powiedział, że seriale nie łączą się z M C U oprócz tych z Disney plus. Ale tutaj jest też sprzeczność, ponieważ na Netflixowym, e, portalu były takie seriale jak Daredevil na przykład i już w M C U wyja-, wystąpiły, e, Vincent D'Onofrio jako Kingpin i Matt Murdock jako Daredevil. Tak więc już to jest połączone w jakimś stopniu, ponieważ sami aktorzy powiedzieli, że to są dokładnie te same wersje z Netflixowych seriali. Tak więc dlaczego by Inhumans nie miał być kanonem? Ale to jest kwestia sporna. Co się stało z Mordo z Ziemi osiem trzy osiem, no i naszym Mordo? Jak dobrze pewnie pamiętacie, na końcu pierwszego filmu o przygodach doktora Strange Mordo wypiął się na świat magów i poprzysiągł wyplenić magię ze świata. Tylko że w Doctor Strange in the Multiverse of Madness nic na ten temat nie powiedziano. Zamiast tego spotkaliśmy inną wersję Mordo, czyli Mordo z Ziemi osiem trzy osiem jako członka Illuminati. Wanda Maximoff zabiła wszystkich członków Illuminati oprócz Karla Mordo, którego Doktor Strange zostawił w bazie. Co się z nim stało? Czyżby tak się na maksa wkurzył, że przysiągł zemstę i teraz będzie podróżował między wymiarami, szukając naszej Ziemi sześćset szesnaście, tak aby dokonać zemsty na naszym Doktorze Strange? Zobaczymy. Szkoda tylko, że jego wątek, wątek naszego Mordo nie został poruszony w Multiverse of Madness, ale być może w trzeciej części przygód Doktora Strange'a będzie coś na ten temat wspomniane, ale jak ty sądzisz? Dlaczego jest tylko jedna wersja Ameryki Chavez? Ameryka Chavez wyjaśniła pokrótce multiversum, mówiąc, że kiedy śnimy, to tak naprawdę nie są sny, to są tylko inne wersje naszych postaci z całego multiversum. No i na to Wong powiedział, że kiedyś miał sen, że gonią go krwiożercze klauny bodajże. Ciekawe, czy istnieje taki świat, w którym Wong jest cały czas gnębiony przez klauny. W każdym razie em, Ameryka Chavez w pewnym momencie powiedziała, że jest tylko jedna wersja Ameryki Chavez, ponieważ ona nigdy nie śni. I tu pojawia się pytanie, dlaczego? Jaki jest w tym cel? Dlaczego jest tylko jedna Ameryka Chavez? Dlaczego to było tak wyjaśnione, a raczej dlaczego to w ogóle nie było wyjaśnione? Moim zdaniem, skoro jest nieskończona ilość wersji, a Ameryka Chavez widziała niespełna sto, ponieważ wyjaśniła, że widziała chyba siedemdziesiąt dwie albo siedemdziesiąt trzy wersje świata, to dlaczego by nie za sto sześćdziesiątym razem nie napotkała Ameryki Chavez, albo za milionowym razem nie spotkała innej wersji Ameryki Chavez? A to, że nie śni, po prostu może oznaczać to, że po prostu nie śni. Jej rasa może nie śnić. Ale co wy o tym sądzicie? Czy to będzie miało jakieś znaczenie w przyszłości M C U? Ostatnie pytanie, które najczęściej pojawiało się na karcie społeczność, to skąd Doktor Strange wiedział o Spider-Manie, skoro w No Way Home, który jest bezpośrednio połączony z Multiverse of Madness, rzucił zaklęcie tak, aby cały świat, cały kosmos, całe multiversum zapomniało, kim jest Peter Parker i Spider-Man. Teoretycznie nie mógłby wiedzieć, kim jest Spider-Man, jednak podczas rozmowy Wonga, Doktora Strange'a i Ameryki Chavez wspomnieli o Spider-Manie i na co Ameryka Chavez zapytała, czy on puszcza sieci ze swojego tyłka, na co Doktor Strange powiedział, że nie, że ma nadzieję, że nie. No i teraz pytanie, skąd on to wiedział? No i tu pojawia się ten problem, czy Doktor Strange między wydarzeniami z No Way Home a Multiverse of Madness, a przypominam, nie minęło zbyt wiele czasu, poznał Spidermana, poznał Petera Parkera, czyżby grzebał w tym temacie znacznie bardziej niż powinien, czy jego zaklęcie z No Way Home ominęło jego, ale z drugiej strony musiałoby też ominąć Wonga, ponieważ ten też wiedział o em, Spidermanie. Tak więc to jest taka dziura fabularna, czy taki błąd filmowy, który naprawdę nie daje spokoju wielu, wielu fanom. Jak myślicie, jakie jest rozwiązanie tego problemu? Moim zdaniem jest to po prostu zwykły błąd, ale może jest w tym coś większego, coś głębszego. Rozpisujcie się w komentarzach, no i oczywiście jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach poniżej. Trzymajcie się, na razie.